Cześć, witajcie na C sześćdziesiąt cztery portal kropka p l. Ja jestem Karion i nagrywam voice over, bo schrzaniłem coś z mikrofonem podczas nagrywania, e, wstępu do tego filmu. A jest kwarantanny tydzień trzeci i pomyślałem, że, e, nagram film o książkach, gazetach, czasopismach, e, które zanabyłem przez ostatnie miesiące i wstyd się przyznać, nie miałem czasu otworzyć, przeczytać, zajrzeć. I dzisiaj to zrobię tutaj z wami. Będzie kilka fajnych rzeczy. Będą książki o pixelarcie, coś co bardzo lubię. Będą polskie akcenty, polska, e, polska twórczość, <laughs> polska gazeta, polskie czasopismo. Bardzo fajne. Wiecie, o co chodzi, ale zostańcie. Będzie, e, będzie ogłoszenie konkursu, słuchajcie. Przy okazji książek o pixelarcie myślę, że ogłosimy mini konkurs. Będzie w końcu zzap sześćdziesiąt cztery, do którego w artykule dopisuję kilka ciekawostek. Wspominam je tutaj w filmie, zerknijcie później w artykuł, bo będzie tam mini wywiad, będą odnośniki do fajnych stron związanych z Zzapem sześćdziesiąt cztery, powiedzmy luźno związanych z Zzapem sześćdziesiąt cztery. Także teraz puszczam intro, czyli odwrotnie niż zazwyczaj, a po intrze filmik, a później zapraszam na portal C sześćdziesiąt cztery portal kropka p l. Słuchajcie, pierwsza rzecz i druga rzecz i trzecia rzecz. Te trzy książki przyszły, czy te trzy publikacje przyszły jednocześnie, ale zacznijmy od najmniejszych. Fusion sześćdziesiąt cztery. Ja to traktuję jako taką broszurkę o, taką ogólnie informacyjną o Commodore sześćdziesiąt cztery, tak? Współczesne gry, Jump, starsze gry, rozkładówka, opisy sprzętów, także to taka broszurka typu ciekawostka, ja to tak odbieram, ale niemniej fajna, fajnie ją mieć. Druga rzecz to jest The Story of the Commodore sixty-four in Pixels, czyli jak się można spodziewać, no to jakieś wkładki, zaraz to pokażemy, jak się można spodziewać, yy, gry, gierki yy, i, i grafika, która przecież w tych gierkach, proszę, otworzyło mi się na Turricanie, która przecież w tych naszych gierkach była rewelacyjna. Przyznam szczerze, że przypadkowo mi się na Turricanie otworzyło, którego uznaję za najlepszą grę na Commodore sześćdziesiąt cztery. Technicznie, graficznie, artystycznie jest to rewelacja. Także e, ciekawa pozycja, nostalgiczna, żeby mieć ją w swoich zbiorach. Przejrzę i, i przeczytam, bo widzę, że jest tutaj co czytać. Wywiady, e, Golden Axe, e, pewnie z twórcami. No, no zobaczymy. Wygląda to fajnie. Ben Daglish, świętej pamięci. E, Trap.
Ben na, na Pixel Heaven e, wspomniał, e, że, że przez długi czas uchodziło, że Trap to było pierwsze takie demo. To jest, odsyłam, poszukajcie w sieci, a może umieszczę link do, do dema, które Ben Daglish robił, do którego robił muzykę. Fajna sprawa. Już widzę, że ten, już widzę, że, że będzie co poczytać. Także e, historia Commodore sześćdziesiąt cztery w pikselach, to jest druga pozycja. I z tego samego wydawnictwa, ale chwila, zanim do Zzapa. Zobaczmy, co to jest. Tir na Nog, ok, mapa. Ona chyba była w bajtku, prawda? E, tutaj jakaś taka widokówka, wizytówka, cholera wie co, ale okej. E, Tir na Nog, nie wiem, czy to nie to dokładnie było w bajtku. Jakby to mniejsza z tym, bo wygląda to fajnie i e, szkoda to wieszać na ścianie, także zostanie prawdopodobnie tutaj w książeczce. No i słuchajcie, Zzap sześćdziesiąt cztery. E, powiem tak, wiem, że, wiem, że takie czasopismo wychodziło, nigdy wcześniej w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych go nie widziałem, a to tutaj to jest taki zebra-, zebrany rocznik Zzap dwadzieścia dwadzieścia, Zzap sześćdziesiąt cztery rocznik dwadzieścia dwadzieścia. Ja to odbieram e, jako taki rocznikowe wydanie. E, pewnie gazeta nie wychodzi już e, jako miesięcznik. Mm, e, rocznikowe wydanie, podsumowanie mm, tego, co ciekawe w minionym roku albo w minionych latach i tego, co się szykuje na, na nowy rok, zebrane w takiej naprawdę fajnej, fajnej formie, bo tak, mm, gruba okładka, twarda, e, książka, no książeczka w zasadzie, tak? Książka, książeczka, album, e, sto dwadzieścia parę stron. Mm, pewnie sporo odwołań do poprzednich numerów, patrząc tutaj na te twarze redaktorów, to, to jakieś tutaj odwołania do starszego numeru będą. I to, co chciałem powiedzieć, ja może w tej chwili tutaj w, dolinkuję, pokażę, zmontuję. Słuchajcie, znalazłem stronę, gdzie są skany, nie wiem czy wszystkich, dla mnie to wyglądało, że wszystkich numerów Zzapa sześćdziesiąt cztery, gdzie można sobie wejść, te skany ściągnąć, poczytać, pooglądać, co na pewno będę robił, bo książka wygląda, znaczy magazyn, gazeta wygląda naprawdę fajnie. A w artykule na portalu, w artykule do tego filmu, zerknijcie, bo jest wywiad z, jak się okazuje, człowiekiem, który odpowiada za stworzenie tej strony i, i, i prowadzi, uaktualnia. To jest mój dobry znajomy David, ksywka Jazzcat, demoscenowiec z Australii, który to, który to stworzył. Zadałem mu parę pytań, zgodził się odpowiedzieć, więc zapraszam do portalu, do artykułu. Zapytałem go o to, czy to w ogóle w Australii było popularne. Sam byłem bardzo ciekaw. David, czyli Jazzcat, wydaje jedyny wychodzący w tej chwili może nie jedyny, ale taki najbardziej popularny magazyn dyskowy na Commodore sześćdziesiąt cztery Vandalism News, więc też zerknijcie, jeśli nie znacie. Ciekawostka, Vandalism News wychodzi na D osiemdziesiąt jeden, co staram się zawsze wykorzystać i, i wgrać, bo to są cztery dyskietki zwykłe, które wchodzą na dyskietkę trzy i pół calową. E, dobra, koniec o Zzapie. Odsyłam do artykułu, poczytacie o, o, o Jeskecie, kilka, kilka zdań, które nam powiedział o swojej stronie, o swojej działalności z Vandalism News i, i o co chodzi z tym Zzapem sześćdziesiąt cztery w Australii. E, idźmy dalej. E, kolejna rzecz, słuchajcie, to jest książka The Masters of Pixel Art. I to naprawdę wstyd się przyznać. E, ja to dostałem jakiś czas temu, e, ponieważ brałem tutaj skromny udział w tej książce. Są moje grafiki i, i byłem poproszony, żeby parę słów o nich napisać i, i to się gdzieś tutaj z-, znalazło, stąd tą książkę dostałem, ale jakiś czas później w pewnym konkursie, przyznam szczerze, naprawdę nie pamiętam, gdzie wygrałem po raz drugi tą samą książkę. Także słuchajcie, mówiłem, że będzie ciekawostka. O, to jest fajne, bardzo lubię tego grafika, to jest Veto, kolega z Niemiec, bardzo, bardzo specyficzny i ciekawy styl. Więcej takich ciekawostek tutaj znajdziecie, słuchajcie, ludzie z całego świata, głównie Europa, ale z całego świata, ale ja nie o tym, bo no, to jest, to jest książka, którą chcę przeznaczyć na nagrodę w konkursie. Jeszcze nie wiem, w jakim konkursie, z Jugorinem coś wymyślimy, bo chodziło nam to po głowie. To jest książka z dedykacją od Prowlera, który jest jakby wydawcą tej, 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 tej serii albumów. Zaraz pokażę resztę. Słuchajcie, ciekawostka, to jest drukowane w Polsce, w Krakowie. Jakby nie wiem, czy, czy więcej mogę, czy chcę powiedzieć. Prowler jest znanym demoscenowym grafikiem z Amigi, ale wybrał sobie firmę w Warszawie, w Warszawie, wróć, w Krakowie, <laughs> wybaczcie mi, w Krakowie, gdzie to drukuje. Fajna po-, pozycja, mówię, mam taką drugą i tą z tą dedykacją od Prowlera zrobimy jakiś konkurs i damy jako nagrodę. Będziemy informowali na portalu, jak już coś wymyślimy. A może wy wymyślicie jakiś konkurs, także napiszcie, napiszcie w komentarzach, piszcie na forum, piszcie na portalu, w komentarzach do artykułu, może coś wspólnie wymyślimy. To jest seria. Volume jeden, to były szesnastobitowce i to też sobie chętnie pooglądam. Amiga, Atari S T i, i te czasy. O proszę, to znowu na polskim artyście otworzyło mi się przypadkowo Jok. Pozdrawiamy Joka. W tej chwili z grupy Elysium na Commodore sześćdziesiąt cztery głównie tworzy, ale to są jego prace akurat z Amigi. Lazur.
I tak dalej, i tak dalej. No na pewno sobie poczytam te, te teksty. Wiem, jak to powstawało, bo sam te opisy musiałem i, i tłumaczenie się napisać, więc chętnie poczytam, co inni graficy piszą o swoich pracach. Mm, idziemy dalej. Fajna, fajna pozycja, lubię takie rzeczy wieczorami oglądać. Masters of Pixel Art Volume trzy i to są rzeczy współczesne, można by powiedzieć. Grafika pixelartowa, ale taka współczesna, takie community wokół strony pixeljoint kropka com. Artyści, słuchajcie, z Rosji, bardzo fajna grupa artystów. To jest chyba według krajów ułożone, więc proszę bardzo, znowu mi się na znanej postaci. Kolega, który też na Commodore tworzy w grupie Oxyron, jeśli, jeśli się nic nie zmieniło, Ptoink. Ale to są jego prace takie współczesne, nie Amiga, nie Commodore sześćdziesiąt cztery, ale, ale takie prace pixelartowe robione na nowoczesnych sprzętach. Tomik, też chyba demoscenowiec, jeśli dobrze kojarzę. No już widzę, że, że będzie masę fajnych rzeczy. Japończyków jest dużo, to jest też dobra szkoła pixelartu, także dużo ciekawych wrażeń pewnie przede mną. Jako ciekawostka do, dokupić sobie można do tych książek. Ja postaram się podlinkować to też. I taką rzecz sobie zamówiłem. To są wybrane prace z tej części o ośmiobitowej jakby księdze. Wybrane prace wydrukowane w całkiem fajnej jakości. Nie wiem, jak tu się światło odbija, kurczę, żeby, żeby to dobrze wyglądało, ale to mamy tak, Weto. To jest polski artysta o ksywce Skurwy. Taką ma ksywkę. Bardzo fajna praca na Commodore w Hiresie. To jest pewnie z Amstrada, nazwiska tego czy ksywki tego artysty nie pamiętam. No i tak dalej, i tak dalej. Proszę bardzo, koledzy atarowcy. To jest rewelacyjna praca Dyńca. No po prostu jestem pod wrażeniem. Mirage, y, Mermaid. No prosi się, żeby to y, w ładne oprawki i powiesić sobie tutaj u mnie w jaskini. Zobaczymy, szkoda <laughs> trochę tego. Więc na razie leży w takiej teczuszce. E, I na koniec zostawiłem sobie dwie, dwa numery Komoda and Amiga. E, no rewelacyjna gazeta. No słuchajcie, to jest, e, to jest to. E, w starych czasach chodziło się do kiosku kupować Bajtka, później Commodora i Amiga. To jest świetna kontynuacja. Słuchajcie, ja miałem okazję, cały czas przygotowujemy i będziemy spróbowali namówić pana Klaudiusza Dybowskiego do, do spotkania się, jak już się te koronawirusy skończą. Mamy wspólnie z nim wymyśliliśmy kilka rzeczy, o których chętnie porozmawiamy i pokażemy, ale pokazałem mu te czasopisma i mówię, słuchaj, zobacz, co się dzieje w tej chwili na Commodore sześćdziesiąt cztery, na Amidze, w tej społeczności.
No był w szoku, mówi, że to jest rewelacyjna rzecz. Po pierwsze to popatrzcie, jak to jest wydane. To jest e, na kredzie rewelacyjne, <laughs> kolorowe. No wiem, że w obecnych czasach to nie jest żadna rewelacja, ale, ale to aż miło wziąć do ręki. E, zakupiłem dwa numery, e, ale muszę teraz zakupić trzeci, bo e, znaczy kolejny, piętnasty, tak, ale trzeci w mojej... Może nie trzeci, czekajcie, tutaj mam ich więcej zaraz. Ile ja ich tak tutaj mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć numerów mam. Plus te dwa, osiem. Piętnasty numer widziałem, że wyszedł, zresztą podlinkowaliśmy na, na naszej stronie do, do Komoda and Amiga, także kliknijcie, wejdźcie i kupcie, ja zaraz to zrobię. To wyszło jakoś, jakoś niedawno, ostatni tydzień. A my podjęliśmy współpracę i być może będzie tak, że niektóre teksty z Komody i Amigi będą pokazywały się, będą pokazywały się u nas na portalu jako przypominajki, jako przypomnienie starszych rzeczy. Dogadujemy to. Jeżeli będzie okazja, to być może my też coś napiszemy, pokażemy, może jakiś party, party raport z Moonshine Dragons w przyszłym roku, kto wie. Ja jestem zachwycony tym, tym czasopismem. Będę, będę zanabywał więcej, wam polecam to samo. No i tyle. Taki, taki przegląd prasy i przegląd czasopism. Chciałem pokazać te z zapem rzeczy, oczywiście te polskie też, ale to wydaje się ciekawa rzecz z racji tego, że jakoś tam w międzyczasie do, dotarłem do tego zeskanowanego zapa, także ja sobie tam przypomnę, jak to wyglądało kiedyś, a tutaj jest taki współczesny rocznik dwadzieścia dwadzieścia starej gazety. Tyle. Nie wiem, jak to wyszło. Z dwóch kamerek tutaj kręcone. Zobaczymy. Zapraszam Was jak zwykle na portal. Będzie troszkę się działo w nadchodzącym tygodniu, w tygodniach. Stwierdziliśmy z Jugorinem, że troszeczkę więcej rzeczy spróbujemy poprodukować, żeby umilić i sobie, i Wam czas tej kwarantanny, podzielić się naszym, czy naszą pasją, naszym wspólnym hobby. Także do zobaczenia w następnych filmach, a będzie tego sporo w nadchodzącym tygodniu. Zapraszamy. Cześć, trzymajcie się.